Na polskiej giełdzie mamy aż osiemset spółek. To dwa razy więcej niż na przykład na giełdzie francuskiej czy niemieckiej. I co najważniejsze, mamy na tej polskiej giełdzie trochę ciekawych, fajnych spółek, które wcale nie są tak popularne, jak mogłyby być, szczególnie patrząc na zyski, które mogą przynieść. Także słowem wstępu przejdźmy sobie do analizy jednej z nich. Eurotax to firma specjalizująca się w obsłudze podatków pracowników, którzy migrują sobie po Unii Europejskiej. To, co właśnie jest całkiem fajne w Unii, to to, że jeżeli tam mieszkasz, no to zasadniczo nie ma problemu, żebyś pojechał sobie na przykład do Niemiec, popracował tam i wszystko w porządku. No tylko minusem tego wszystkiego jest to, że będziesz musiał też tam zapłacić podatki. No ale po powrocie do Polski możesz liczyć na co najmniej częściowy zwrot, e, tego, co tam zapłacisz. Ale żeby ten zwrot dostać, musisz złożyć specjalną deklarację podatkową. Na czym firma zarabia? No, takie Niemcy na przykład też słyną ze swojej biurokracji, no a zakładam, że nie znając tego lokalnego języka, no to już w ogóle musi być koszmar, żeby taką deklarację złożyć. No i wtedy całe na biało wchodzi Eurotax. Generalnie sama usługa jest dość prosta, dlatego że ty przesyłasz im jakiś tam zestaw dokumentów, e, właśnie z tego zatrudnienia, oni to sobie biorą, wypełniają tą deklarację podatkową za ciebie, użerają się z tymi urzędnikami za ciebie, a potem z tego, co ty dostaniesz, biorą sobie dziesięć procent. Wiesz co, co też jest całkiem ciekawe? No to to, że jeżeli na przykład tą deklarację podatkową złożą za ciebie, ale nie dostaniesz żadnego zwrotu, no to oni też nic nie dostają. Więc generalnie nie masz żadnego ryzyka jako pracownik. Warto też wspomnieć, że Eurotax nie działa jedynie w Polsce i w Niemczech, ale też na przykład Danii, Irlandii, Holandii, no generalnie tych takich najpopularniejszych w Polsce, e, kierunków do emigracji zarobkowej. I co najważniejsze, firma stawia na automatyzację i efektywność całego tego procesu i żeby Ci to tak fajnie zobrazować, firma ma tylko sto siedemdziesięciu pracowników, a wypełnia pięćdziesiąt tysięcy deklaracji podatkowych rocznie. I moim zdaniem jest jeszcze długa droga na rozwój, dlatego że firma może po prostu bardzo łatwo skalować zasięg tej swojej us-, usługi, może na przykład pomagać też pracownikom z Bałkanów, albo na przykład może odwrócić też ten schemat, czyli że pomagać na przykład Niemcom pracującym w Polsce. Wycena. W tym momencie cena akcji Eurotax waha się w okolicy czterech złotych, natomiast liczba tych akcji wynosi pięć milionów, no i generalnie na przestrzeni lat ta liczba się nie zmienia, czyli mamy kapitalizację rynkową w wysokości około dwudziestu milionów złotych, to bardzo mało. Długu spółka za bardzo nie ma, a nakłady potrzebne do tego, żeby firma mogła dalej tak sobie operować, są tak naprawdę minimalne. W zeszłym roku firma wypracowała dwadzieścia osiem milionów złotych przychodu i dwa i pół miliona zysku netto.
Do te, czyli mniej więcej pięćdziesiąt groszy na akcję. To wszystko to są naprawdę dobre liczby. Do tego dochodzi jeszcze dywidenda w wysokości czterdziestu pięciu groszy na akcję, czyli ta stopa dywidendy wynosi około jedenaście procent. A już patrząc już na ten rok, w pierwszym półroczu firma przetworzyła znacznie więcej umów niż dotychczas, więc, y, też można się spodziewać, że zyski w tym roku wzrosną. I taką wisienką na torcie są kursy walut, dlatego że firma inkasuje przychody, y, większość przychodów w euro i w funtach, no a koszty ma w złotówkach, więc w miarę upływu czasu, jak złotówka względem tych dwóch walut będzie się osłabiać, no to, to jeszcze ta spółka będzie trochę ekstra na tym zyskiwać. I z tych wszystkich powodów gorąco zachęcam Cię do analizy tej spółki, zainteresowania się nią. No jeżeli się nie zgadzasz z czymkolwiek, co powiedziałem, pamiętaj, żeby napisać mi to w komentarzu, żebyśmy się mogli kulturalnie pokłócić. A tak to co? Zostaw suba, wbijaj na Instagrama, gdzie znajdziesz więcej podobnych analiz. Widzimy się w przyszłym tygodniu, a tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć.